Przesyłanie plików pomiędzy urządzeniami. Przesyłanie plików pomiędzy telefonami za pomocą Bluetooth. Aby przesyłać pliki między telefonami za pomocą Bluetooth, musisz mieć włączony protokół Bluetooth w obu telefonach. Jeśli nie wiesz, jak to zrobić, skorzystaj z tematu Włączanie protokołu Bluetooth. Włącz Bluetooth w telefonach. Włączanie Bluetooth zostało opisane w rozdziale Włączanie protokołu Bluetooth. Kliknij przycisk menu i wybierz Ustawienia. Wybierz z listy sieci zwykłe i bezprzewodowe, a następnie Ustawienia Bluetooth. Dotknij Wyszukaj urządzenia. Dostępne urządzenia Bluetooth zostały znalezione i pokazane na liście. Dotknij nazwę urządzenia, z którym chcesz nawiązać połączenie. Potwierdź, dotykając opcję Powiąż, aby nawiązać połączenie. Jeżeli zostanie wyświetlone żądanie hasła, spróbuj wpisać 0000 lub 1234. Połączenie Bluetooth z drugim telefonem zostało nawiązane. Wybierz plik, który chcesz przesłać do drugiego telefonu, na przykład zdjęcie. Kliknij przycisk Domek. Przesuń palcem dwa razy w prawo na ekranie głównym. Wybierz ikonę Galeria. Wybierz galerię, z której chcesz przesłać zdjęcie, na przykład aparat. Przesuwając w prawo lub w lewo, wybierz i dotknij zdjęcie, które chcesz przesłać. Dotknij ikonę Menu. Dotknij ikonę Udostępnij. Z listy wybierz Bluetooth. Dotknij urządzenie, do którego chcesz przesłać plik. Plik został przesłany do drugiego telefonu. Aby powrócić do ekranu głównego, kliknij przycisk Domek.